Siemano, kochani, dzisiaj mamy 7 faktów i mitów o FNAF. Zapraszam. 1. Oczy Circus Baby oraz Monster Daya są do siebie bardzo podobne, a równie tymi no kreskami. 2. Mapa z CS Resort przypomina kształtem Freddy'ego. Toy Freddy to jest jedyny animatronik, który wchodzi do naszego biura przez główny korytarz. 4. Parodiczny śmiech Freddy'ego we FNAFie 1 informuje nas, jak szybko przemieszcza się do naszego biura. 5. Shadow Bonnie to jedyny animatronik, który jest zdolny wyłączyć nam grę. 6. Nightmare, czyli nasz koszmar, jest przezroczysty. 7. Marionetka miała być zwykłym animatronikiem, ale z tego zrezygnowano. I tym sposobem dobiegliśmy do końca filmiku. Ja się z wami żegnam, papa. <laughs>